Bardzo się cieszę, że przyjęliście Państwo zaproszenie już na 26. edycję finału konkursu Polski Cement w Architekturze. Wyróżnienie pracownia Archistudio Studniarek i Pilnikiewicz.
SKYLINER to jest budynek bardzo nowoczesny, bardzo ekologiczny i tutaj chcieliśmy użyć tak naprawdę jak najmniej materiałów we wnętrzach ze względu na ochronę środowiska. Użyliśmy beton, użyliśmy drewno i szkło. To dzisiaj zostało docenione przez kapitułę konkursu.
Beton jest jakby podstawą do pracy architekta, czy to w formie jakby dosłownej, czyli fundamentowania, czy też jako konstrukcji, która po prostu może unieść całą architekturę. I tak jest również w Monopolisie. Pomimo że to jest fabryka, to samo założenie tak daleko idącego remontu z przebudową, że odkryliśmy piwnicę budynku, usunęliśmy część konstrukcji, uczyniliśmy podziemie, teren pod ziemią fabryki jako przestrzeń publiczną i odkryliśmy jako witryny dawne piwnice, wymagał olbrzymiej ilości betonu i olbrzymia ilość zieleni, która została jakby w tym projekcie zastosowana.
Ten beton była w pełni świadoma decyzja. Od takiego tworzywa budowlanego, podstawowego, poprzez estetykę, konstrukcję i na samym końcu też akustykę. Także można powiedzieć, że jest to podstawowy tutaj materiał.
Dobra akustyka. Słyszymy tutaj to w kuluarach. Muzycy lubią tam grać, lubią ćwiczyć, lubią spędzać tam czas. Tutaj jak ostatnio pani dyrektor nawet skomplementowała nas, że nawet nie chcą stamtąd wychodzić, więc jest to ogromna satysfakcja.
To jest obiekt bardzo niewielki, bo w skali architektury betonowej to jest około 250 m2 powierzchni użytkowej, parterowy dom jednorodzinny z wolnostojącym garażem. Natomiast robiąc już któryś projekt z elementów prefabrykowanych, wielowarstwowych, to są prefabrykaty trójwarstwowe, czyli z elewacją już wylaną na etapie produkcji, ociepleniem na produkcji oraz częścią konstrukcyjną również zrobioną na hali. Przyjechały gotowe elementy, w zasadzie złożone na budowie w ciągu bodajże 4-5 dni.
Najbliższe otoczenie.
<laughs>